Dzień dobry, dobry wieczór, Szachowa Polsko. Z tej strony rzecz jasna Szparumen i meldujemy się z szóstej rundy na Minorce. 23, także szybka analizka ode mnie, bo jutro o 10 kolejne starcie, kolejne zmagania, także musimy to wszyscy uszanować. Ja postaram się jak najlepiej i jak najszybciej zarazem streścić to, co się działo dzisiaj w partii. Moim przeciwnikiem był zawodnik 13-latek z Azerbejdżanu, Ahmad Kagan. No nie powiem, no zapowiada się na kawał gracza. Może nie chcę tutaj prorokować mu żadnego sukcesu, życzę mu, żeby odniósł naprawdę sukces w szachach, bo na to wydaje mi się, że przynajmniej z perspektywy tego, co widziałem w partii, zasługuje. <clears throat> I naprawdę gra dojrzale. Także przejdźmy do partii E4, C5. Zagrałem w pozycji skoczek F3, D6, D4, bicie. I tutaj, moi drodzy, jeżeli C bije D4 i D6, to stwierdziłem sobie, że zbiję hetmanem na D4. I po koń F6 w tej pozycji zagrałem sobie koń C3, koń C6 i do tej pory w swoich partiach grałem goniec B5, tak między innymi grałem z Wojtaszkiem i z Nawarą, takimi dwoma arcymistrzami bardzo silnymi. I powtarzałem to dzisiaj, ale nie chciałem na to iść. Zagrałem w partii hetman D3. Bardzo tajemniczy ruch. Bardzo tajemniczy ruch, który gdzieś tam widziałem również w partiach Mateusza Bartla, także taką ideę sobie właśnie od niego podpatrzyłem. I stwierdziłem, że mamy równą pozycję, ale z młodym 13-latkiem zejdę mu z debiutu i zobaczymy, jak sobie radzi po prostu w zwykłej pozycji. Nastąpiło G6, ja tu kojarzyłem koń D5, C3, roszada i goniec G5. To była moja wiedza. Tutaj chyba pamiętałem, że po H6 jest bicie, bicie, goniec E3, wieża E8, goniec E2, hetman E7, krótka, hetman E4 i hetman D6. I to chyba powinna być wszystko równowaga, ale nie pamiętam dokładnie teraz, nie jestem w stanie powiedzieć. Natomiast rywal zagrał goniec E6, to ja gońca wprowadziłem do gry. Bicie, bicie. Koń E5, bicie, bicie. I tutaj komputer w ogóle podpowiada, żeby zrobić długą roszadę, ale długa roszada wygląda dla mnie zbyt jednak niebezpiecznie. Wydaje mi się, że jeżeli będę próbował matować przeciwnika na królewskim, liczyłem, że rywal zagra coś a la B5 i że będę miał z tego powodu spore problemy na skrzydle właśnie hetmańskim. Oj, przepraszam, bo tutaj jakiś dźwięk mi się włączył. I Stockfish mi się włączył i trochę komputer zaczyna wariować. Ale dobra, wyłączył Stockfisha, żeby nam nie obciążał komputera. Wieża D1 zagrałem w partii. Hetman D6, roszadka E6. E6 mi się nie podobało właśnie, bo to upraszcza pozycję, mam parę gońców. Hetman C4, no i oceniałem generalnie, że ta pozycja dla białych powinna być lepsza. No mam parę gońców, otwartą linię D, pionki są na obu skrzydłach, 3 na 2 w końcówce będzie na pewno bardzo groźne. Król wydawałby się być bezpieczny. Trochę się bałem to, co poszło w partii, to czego poszło w partii, czyli A6, hetman B3, wieża C7, bronimy pionka. Ja wieża D6, bardzo mi się moja gra podobała. I tutaj właśnie plan, który obrał rywal, według mnie jest dobry, bo jeżeli nie zagra w ten sposób, nie spróbuje stworzyć sobie kontry na skrzydle królewskim, to wydaje mi się, że strategicznie mówiąc, pozycja czarnych jest po prostu przegrana. Gram zaraz wieża D1, stawiam hetmana na B6, czarne figury po prostu tracą jakąkolwiek koordynację.
I dokładnie to się wydarzyło, czyli wieża D1, G4. Ja zagrałem w tym momencie H4, nie chciałem tutaj otwierać niczego na skrzydle królewskim. Koń D7 i tutaj wydaje mi się, że ruch, którego rywal nie widział, bo hetman A5. Idea polega na tym, że jeżeli rywal by teraz zagrał, dajmy na to goniec F8 z atakiem na wieżę, to ja wcale wieżą się nie ruszam, tylko gram goniec D3. I okazuje się, że hetman pomimo tego, że stoi w centrum, jest po prostu złapany. Nie ma E4, bo właśnie ten hetman tutaj podwisa. Także pięknie zagrałem, rywal tutaj już był w szoku, zagrał o koń C5, dobry ruch. Mimo tego, że komputer tego nie lubi, uznałem to za jedyne posunięcie, które trzyma rywala przy życiu. Ja na to wieża D5, goniec F8, wieża D8, bicie, goniec D3. Teraz wymuszam odejście hetmanem na F6, wracam wieżą na D5. Komputer wolał, żebym poszedł na E8, ale nie ma to znaczenia z perspektywy partii. Ja zagrałem wieża D5, moi drodzy, z atakiem na pionka E5. Jeżeli tego pionka zdobędę, to będzie super. Goniec G7 wydawało się być turbo wolne, gram po prostu G3. Król jest bardzo bezpieczny i dalej sobie po prostu kąsam przeciwnika prostymi. Natomiast rywal wieża C6 wziąłem na E5 i tutaj musiałem policzyć dość dobrze, że mam wieżę F5 wtrącone i po hetman C7 biję na A6. Szczerze powiedziawszy, trochę nie wiedziałem, co zagrać po koń C7. Trochę się bałem, że tutaj coś podstawiłem. Ale właśnie nie jestem przekonany, bo mi się wydawało w trakcie partii, że hetman B7 muszę zagrać. I po hetman bije D3 gram hetman bije C6. I na hetman bije F5 gram hetman bije C7. Tylko trochę się bałem, że rywal ma goniec D6, ale znalazłem wieża G5 szach. I po król F8 zdążę zagrać G3. Chociaż goniec bije G3, trzeba jeszcze uważać w tej pozycji. Trzeba jeszcze uważać. Natomiast rywal zagrał koń C5 i wydaje mi się, że ta końcówka jest po prostu dla białych wygrana. Idealnie wyrabiam się ze wszystkimi ruchami, pięknie zabezpieczam swoją pozycję króla, przerzucam hetmana do centrum. Naprawdę zagrałem bardzo pryncypialnie tą końcówkę i bardzo mi się podobało. Wymieniłem hetmany, dwa wolne piony, idę królem do centrum, ciach, rywal pokusił się na pionka i po goniec bije F7 złożył broń. Szybka analiza, tak naprawdę to nie jest analiza, bardziej relacja po prostu posunięć, która nastąpiła. I jestem bardzo dumny z tej partii, cieszę się, że ona się w ten sposób rozstrzygnęła. No, czuję, że potrafię grać w tą grę, widzowie. Nie chcę nic mówić, ale po prostu czuję, że problemem nie są na pewno moje szachowe umiejętności, o ile jakikolwiek w ogóle problem mamy, bo naprawdę dobrze mi się grało dzisiaj tą partię, dobrze mi się liczyło, czułem się bardzo pewnie, zszedłem mimo wszystko z debiutu, dostałem równą pozycję, w której sobie zacząłem dłubać i pięknie sobie przewagę po prostu wywalczyłem, potem sobie ją realizowałem, aż ją w końcówce zrealizowałem. Także naprawdę chcemy oglądać właśnie takie partie Miłosza Szpara. Czy one się takie będą zdarzały za każdym razem? Z pewnością nie, bo te potknięcia są i one są potrzebne również do tego, żeby potem oglądać takie partie jak ta. Także mam nadzieję, że Wam się też ta partia tak jak mi podobała i że będę miał więcej po prostu powodów do radości jeszcze, czy to z tego turnieju, ale i w przyszłości, bo plusem szachisty jest to, że jego kariera może trwać naprawdę bardzo, bardzo, bardzo długo, co pokazują tacy zawodnicy jak Kramnik czy Vishy Anand. Także tyle ode mnie, wszystkiego dobrego, słyszymy się jutro w kolejnych analizach. Mamy jutro dwie partie, także ja już spadam się myć i po prostu do łóżka, bo trzeba się troszkę zregenerować. Bajo, Szachowa Polsko, elo!